Witam, gdzie dzisiaj chciałem przedstawić jedną fajną roślinkę, która tak naprawdę byłem pewien, że zdechła. Że mi padła w tamtym roku, bo było coś takiego, że kupiłem sobie dwie takie sadzonki, znaczy sadzonki, cebulki. Posadziłem jedną właśnie w tym miejscu, drugą tam trochę dalej. W tym miejscu, gdzie właśnie teraz rośnie cząber górski. I była sytuacja, że ta mi zaczęła, znaczy ja ją wybudzałem jedną i drugą wcześniej. Wybudzałem to w doniczce w domu. Później wystawiłem na balkon, żeby hartować do słońca. No i posadziłem tutaj. Oczywiście zakryłem też workiem, żeby od południa nie było za bardzo palące słońce. Hartowało się. No i zamiast rosnąć, to ona zaczęła mi tak jakby padać, gnić. Nie wiem, czy dlatego, że było wilgotno w tamtym roku, wiosną i latem, czy... Nie mam pojęcia, Wczesne lato było takie jakieś słabe i to zaczęło mi gnić. No i stwierdziłem, że to mi padło, bo na jesień nic z tego nie było. W sierpniu chyba w ogóle tu już nic z tego nie było. Ja nawet nie zwracałem tu uwagi, że tutaj inne rośliny, a to sobie po prostu tak zostało. No i się okazało, że przez zimę przezimowało. Było tutaj trochę liści, właśnie te co naokoło, one tu były rozrzucone i wiatr trochę na niósł, trochę ja porozrzucałem, żeby grunt tak nie parował, nie wypalało go słońce przez zimę, przez jesień, wiosnę. Okazało się teraz <laughs> po przyjeździe, chyba dzisiaj. Tak, dzisiaj. Nie, nie dzisiaj. Tydzień temu. Tydzień temu, przed tymi śniegami. Dosłownie przed śniegami z kilka dni. Z 2-3 dni przed tym śniegiem kwietniowym. Zobaczyłem, że tu wyłazi coś zielonego spod liści. Odgarnąłem, patrzę, no faktycznie, przeżyła ta lilia. I to właśnie nawet nie wiecie, co to jest, ale to jest lilia himalajska. Cardiocrinum giganteum, czyli Cardiocrinum olbrzymie. Ono występuje w Himalajach, w Azji. Jest dość wysoką rośliną, bo osiąga do kilku metrów wysokości, na wysokości minimum 2 metrów, nawet do 3. Dopiero otwiera kwiaty, pąki kwiatowe. Więc spora roślina. Możecie poczytać sobie w internecie o niej. Lilia himalajska, wystarczy wpisać. Dużo informacji jest. Cebulki nie są wcale tanie. Ja zapłaciłem dość sporo wtedy za to. Za dwie sztuki. No ale jednak się opłaciło, bo myślałem, że pieniądze wywaliłem w błoto. Druga jednak nie przeżyła, tylko ta jedna jest, ale zawsze to jest coś, że chociaż ta jedna jest, więc nie jest źle. Liście ma dość pokaźne, łodyga dość gruba i kwiaty ponoć ekstra. No u mnie nie kwitło, mówię wam, że w tym roku myślałem, że zakwitną obie, dlatego tak wcześniej je wybudzałem i tak dalej. Ale widzę, że to nie ma sensu, bo one same wcześniej dość ruszają.
Dlatego lepiej jednak je sadzić na jesień nawet do gruntu, ale taką wczesną jesień. Myślę, że październik to już jest najpóźniej, tak połowa października, żeby jeszcze dość ciepła ziemia była. Bo wiosną raczej nie jak wystartują, to może być problem. Nie wiem, tak jak u mnie może być. Możecie próbować. Ja nie mówię, że nie, ale u mnie tak było, że się nie dało, że właśnie po prostu przestało to rosnąć i zaczęło obumierać. Ale cebulka jednak przeżyła w ziemi, ten środeczek główny właśnie, w którym zaczyna się wzrost, przeżył. Przeżył i oto właśnie jest. No, w tym roku będę miał w końcu tą lilię, prawdopodobnie zakwitnie, bo to była dość spora już cebulka. Ważyła pewnie około kilogramu, może więcej. A tutaj właśnie jest tak z tymi roślinami, że one dopiero kwitną po 4-5 latach. Po 4-5 latach po prostu cebulka po oddzieleniu może zakwitnąć. One muszą po prostu nabrać swojego na początku rozmiaru, swoich właściwości, tam tak jakby dojrzeć, tak, dorosnąć, w cudzysłowie płciowo, i wtedy ona dopiero wypuszcza pęd kwiatowy. Podobnie jest z bananami, tylko że banany to po prostu rosną cały czas. Rosną cały czas i one po prostu mają długi termin wzrostu, długi czas wzrostu do zakwitu. A te lilie po prostu faktycznie co roku, gdy jest mała cebulka, co roku gubią liście. Nie zawsze, ale raczej tak, no bo to nawet -1 je zabija. <clears throat> Więc tu musiało być cały czas ciepło, żeby ta lilia faktycznie nie gubiła liści, ale i tak, i tak około 3, 4 do 5 lat będzie trzeba czekać na to, żeby zakwitła. Bardzo ładne kwiaty. Niestety jest tylko chyba jeden kolor tych kwiatów z kilkoma odcieniami, ale głównie jest biały z takim nalotem żółtego bądź różowego. Nie jest tam za bardzo dekoracyjny, znaczy nie jest bardzo różnorodny ten kwiat, ale dekoracyjny faktycznie jest. Kwitnie trochę inaczej, wygląda inaczej niż ta zwykła lilia azjatycka, tak zwana, albo drzewiasta. To jest jedno i to samo praktycznie, pododmiana tylko inna. I co? No i fajnie wygląda, bo wysoko kwitnie. Liście są całkowicie inne, podobne troszkę może do liści słonecznika. Nie wiem, można było tak to trochę porównać. No warto kupić, warto kupić.
Nie jest aż tak droga, jak ktoś będzie chciał ją uprawiać, a warto, widzę, bo mówię, nie była dogrzewana, była tylko przerzucona liśćmi, to naprawdę cienką warstwą. Nie wiem, czy to było 5 cm liści, nawet nie. A przeżyła, ta cebulka przeżyła w ziemi, więc są po prostu dość wytrwałe, odporne na mróz. No faktycznie, że mieliśmy około, tam, mówię, no 19 u mnie było chyba najwięcej na minusie. <clears throat> No ale to jest dobrze, że przeżyła do minus tych 20 około, tak? I teraz jeszcze jedna podstawowa rzecz to jest taka, żeby uważać na tanie cebulki tych roślin albo nasiona, bo nasiona tak naprawdę to dopiero około nawet 5 do 10 lat będą mogły zakwitnąć po takim czasie, więc nasion się tak naprawdę nie opłaca kupować, bo nie doczekacie się w większości tego kwiatu. Lepiej jednak zainwestować, kupić od razu większą sadzonkę, większą bulwę i ją posadzić. Wtedy jest pewność, że w tym roku bądź w przyszłym na 100% już zakwitnie. A można jeszcze, są takie w sprzedaży, widziałem za niskie pieniądze niby małe cebulki, małe bulwy, ale ja bym też w to nie szedł, bo nie wiadomo, czy to by było to. Ten, kto nie miał tej cebulki, a teraz wam nie pokażę tej cebulki, bo ciężko by było, może odgarnę delikatnie ziemię. Cebulki są dużo wyższe i nie są tak pękate. O, tak wygląda trochę cebulka. Będzie trochę widać jednak. Myślałem, że nie. Ona jest wysoka i ta cebulka nie jest jak standardowej lilii. Widzicie, tak to wygląda. Tak wygląda cebulka tej lilii. Więc mówię, żeby nie nadziać się i nie kupić za jakieś pieniądze, nawet wysokie, ale takiej zwykłej lilii drzewiastej nawet, bo to jest całkiem co innego, całkiem inna roślina. Ta kosztuje, no powiem wam, koło stówy trzeba dać za cebulkę. Nie wiem, czy taniej się teraz kupi, ale warto. Będziecie oglądali następne filmy, to na pewno zobaczycie, jak kwitnie, jak rośnie. Będę teraz aktualizował filmy na jej temat. No i właśnie jeszcze raz przestrzegam, żeby chociaż nie kupować właśnie za niskie pieniądze albo z jakichś takich źródeł niepewnych. Najlepiej, nie wiem, doczytać, jak ma wyglądać ta cebulka, pooglądać zdjęcia i dopiero wtedy prosić sprzedawcę, jeżeli jesteście niepewni o to, żeby wysłał faktyczne zdjęcie tej cebulki, którą ma zamiar wam sprzedać. Bo jest na pewno taka możliwość, na pewno wam mailem prześlę. I wtedy dopiero można to kupić. Naprawdę szkoda kasy, jakby tak wyłożyć tak to koło stówki, nie, a się okaże, że to nie jest to. A można było takie coś kupić za 2-3 zł. Czyli tą lilię drzewiastą, taką standardową, tak? No, więc tyle w sumie na ten temat takiej lilii. Trochę dzisiaj wiatr wieje, chłodno, ale jest już wiosna. I to jest najważniejsze, że jest już wiosna. Więc w razie pytań piszcie. I do następnego. Cześć.